Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki odcinek techniczny na temat Lightrooma, a właściwie biblioteki Lightrooma i katalogu Lightrooma. Od pewnego czasu szukałem rozwiązania, które pozwoliłoby mi edytować zdjęcia na komputerze stacjonarnym, który jest dla mnie tym głównym komputerem, na którym edytuję zdjęcia, ale także na komputerze przenośnym. No wiecie, jak to jest. Czasami jesteście gdzieś poza domem, wiecie, że będziecie mieli chwilę wolnego czasu i chcielibyście go wykorzystać na przykład na taką wstępną selekcję waszych plików. Tak właśnie było u mnie. Poszukiwałem rozwiązania, które pozwoliłoby mi odejść od jednego komputera i rozpocząć pracę przy drugim dokładnie w tym samym momencie, w którym zakończyłem edycję. Jeżeli Wy również poszukujecie takiego rozwiązania, albo po prostu zastanawiacie się, jak, w jaki sposób bezproblemowo przenieść Waszą bibliotekę zdjęć, Wasz katalog Lightrooma, na przykład na nowy komputer, zapraszam do oglądania tego materiału. Testowałem wiele rozwiązań z chmurami, z synchronizacją plików X M P, ale doszedłem do wniosku, że w moim przypadku najlepszym rozwiązaniem będzie skopiowanie mojej biblioteki zdjęć i katalogu Lightrooma na dysk przenośny. I tak też uczyniłem. Zapakowałem dysk N V M A do takiej oto obudowy i skopiowałem na ten dysk zarówno bibliotekę, jak i katalog Lightrooma. Zanim zaczniemy, mała uwaga. Ważne jest to, abyście zadbali o porządek w katalogowaniu waszych zdjęć. Ja na przykład wszystkie pliki posiadam w jednym folderze nadrzędnym. Dzięki temu żadne pliki mi nie giną, niczego nie szukam, nie mam rozrzuconych plików po różnych dyskach i tak naprawdę bardzo szybko jestem w stanie odtworzyć moją bibliotekę zdjęć w przypadku jakiejkolwiek awarii z kopii zapasowej. Ale o kopii zapasowej porozmawiamy w dalszej części tego materiału. No dobrze, aby bezproblemowo korzystać z biblioteki zdjęć i posiadać dokładnie ten sam katalog Lightrooma na dwóch komputerach, jak już wspominałem, skopiowałem zarówno bibliotekę, jak i katalog Lightrooma z komputera stacjonarnego na dysk przenośny. Moja struktura plików na dysku przenośnym wygląda dokładnie tak, jak widzicie to w tej chwili. W jednym folderze posiadam plik, e, katalog Lightrooma, natomiast w drugim folderze posiadam całą bibliotekę moich zdjęć. I ważne jest to, abyście skopiowali swoją bibliotekę zdjęć wraz z katalogiem nadrzędnym. Oczywiście o ile W ten sposób macie katalogowane wasze zdjęcia. Jeżeli nie jesteście pewni, w którym miejscu znajduje się wasz katalog Lightrooma, po prostu nie zwróciliście na to uwagi podczas instalacji tego programu, wykonajcie następującą czynność. Lightroom Classic, ustawienia katalogu, lokalizacja i mamy podaną ścieżkę dostępu do naszego katalogu. Klikamy Pokaż i zostajemy przeniesieni do folderu z katalogiem Lightrooma. I tutaj najważniejszym katalogiem, tym głównym katalogiem jest ten z rozszerzeniem L R cat. To jest główny plik, który musimy skopiować. Dodatkowo od wersji jedenastej Lightrooma ważne jest, aby skopiować również plik Lightroom katalog L R cat myślnik data. To jest plik taki z dodatkowymi ustawieniami Lightrooma. Te dwa pliki koniecznie musimy skopiować. Natomiast plik Helper i Previews, ewentualnie Smart Previews, może się tutaj Wam pojawić również taki katalog, jeżeli wykonywaliście inteligentne podglądy. Możecie je skopiować, ale nie musicie. Lightroom bez problemu wygeneruje sobie ponownie podglądy zdjęć i utworzy plik Helper. Przyznam szczerze, że ja kopiuję tylko i wyłącznie plik z rozszerzeniem L R cat oraz ten z rozszerzeniem L R cat myślnik data. Te dwa pliki przenoszę na dysk zewnętrzny. Gdy mamy już wszystko skopiowane, czyli nasz katalog główny Lightrooma z rozszerzeniem L R cat oraz ten z rozszerzeniem L R cat myślnik data, przechodzimy do Lightroom Classic, preferencje i w zakładce ustawienia domyślne przechodzimy do sekcji lokalizacja. Pokaż ustawienia predefiniowane wywoływania Lightroom. Wchodzimy i przenosimy się do katalogu Camera Raw. I tutaj interesuje nas katalog Settings. W tym katalogu znajdują się wszystkie Wasze presety, profile, które importowaliście do Lightrooma oraz do Camera Raw. Osobiście polecam Wam skopiować cały katalog Settings. Dzięki temu nie będziecie musieli dostosowywać Lightrooma ponownie do własnych preferencji, a także wtyczki Camera Raw. Gdy mamy już te wszystkie pliki skopiowane, powracamy do ustawień i wybieramy Pokaż wszystkie inne ustawienia predefiniowane programu Lightroom. Klikamy I tutaj interesuje nas folder Lightroom. W tym folderze znajdują się wszystkie pozostałe ustawienia Lightrooma. Jeżeli macie zapisane znaki wodne, oflagowane pliki, nie wiem, utworzone jakieś galerie internetowe, ustawienia na przykład wydruków, jakieś dodatkowe metadane, presety, jakieś lokalne pędzle masek. To wszystko znajduje się właśnie w tym folderze. Możecie skopiować cały folder Lightroom, a potem wybrać sobie elementy, które będą Was interesowały, aby przenieść je do nowej lokalizacji. Tutaj mała uwaga. Jeżeli skopiujecie i wkleicie do nowej lokalizacji folder odpowiedzialny za edytory zewnętrzne, wtyczki do Lightrooma, to musicie pamiętać, że jeżeli ta wtyczka będzie niezainstalowana, to Lightroom nie otworzy tego programu, chociaż oczywiście odpowiedni odnośnik będzie widniał w ustawieniach programu. Osobiście z tego folderu nie przenoszę za dużo. Znaki wodne, presety eksportu to są elementy, które będą zawsze współpracowały z nową wersją programu. Natomiast wtyczki zewnętrzne wolę doinstalować osobno i później Lightroom je sobie odpowiednio sam wprowadzi w ustawienia programu. Możecie także te ustawienia Lightrooma, czyli każdą z tych zakładek, sfotografować na przykład telefonem. Dzięki temu, jeżeli coś Wam nie będzie dobrze współgrało, zawsze możecie porównać stare ustawienia z tymi nowymi. Gdy macie już wszystko skopiowane, przechodzicie do lokalizacji, w której znajduje się skopiowany przez Was katalog Lightrooma i klikacie dwa razy w plik z rozszerzeniem L R C A T. Lightroom uruchomi się ponownie i automatycznie zapamięta nową lokalizację Waszego katalogu. Oczywiście będziecie musieli wskazać lokalizację pliku Waszego na przykład znaku wodnego, tak aby wszystko zatrybiło, ale wszystkie inne ustawienia związane z tym znakiem wodnym będą przeniesione do nowego Lightrooma. No, oczywiście o ile kopiowaliście również folder Watermarks. Może się także zdarzyć tak, że Lightroom będzie potrzebował informacji o położeniu biblioteki zdjęć. Jeżeli widzicie taki znak zapytania przy folderze, to właśnie tak się dzieje. Dzieje się tak głównie dlatego, że zmieniła się litera dysku, na którym znajdowała się ta biblioteka.
Wtedy należy wskazać lokalizację tej biblioteki, ale nie musicie tego robić dla każdego z folderów z osobna. Wystarczy wybrać folder nadrzędny i wskazać jego położenie. Prawy klawisz myszy, znajdź brakujący folder i wskazujemy położenie na dysku. I proszę, wszystko zostało już przywrócone. A teraz pozostaje nam jedynie odtworzyć kroki, które wykonywaliśmy poprzednio, czyli zastąpić pliki w folderze Settings i Lightroom tymi, które skopiowaliśmy ze starej lokalizacji. I jeszcze jedna mała uwaga. Jeżeli nie przenosiliście plików z podglądami Previews lub Smart Previews, to może się okazać tak, że będziecie musieli ręcznie wymusić utworzenie tych podglądów na nowo. Oczywiście o ile Lightroom nie zaczął automatycznie tworzyć tych podglądów. Zaznaczamy pliki, które nas interesują, następnie biblioteka, podglądy i tutaj wybieramy opcję, która jest nam najbardziej potrzebna. Zbuduj podglądy w standardowym rozmiarze, utwórz podglądy jeden do jednego, zbuduj inteligentne podglądy, no w zależności od tego, jak pracujecie z podglądami. I tak naprawdę to wszystko, co musimy wykonać, aby móc pracować na Lightroomie na dwóch różnych komputerach z tą samą bazą zdjęć, z tym samym katalogiem. Oczywiście takie rozwiązanie ma swoje minusy, nie jest to idealne rozwiązanie. Po pierwsze, jeżeli zapomnę dysku przenośnego, no to nie będę mógł edytować. Po drugie, wiadomo jak to jest z dyskiem przenośnym. Tu stuknie, tam puknie, tu uderzy. Mówiąc krótko, jest bardziej podatny na uszkodzenia. I tym oto sposobem powracamy do tematu kopii zapasowych. Osobiście robię kopie zapasowe na dwóch dyskach, które nie są na stałe podpięte do komputera. Nie dlatego, że moje zdjęcia są jakieś wybitne. Po prostu nie chciałbym utracić historii moich początków z fotografią przyrodniczą, a jest tego już ponad dwadzieścia lat. Oczywiście zdjęć i materiałów wideo, które wykonuję obecnie, również nie chciałbym utracić, dlatego robię kopie zapasowe w taki, a nie inny sposób. Wiem, że dzisiaj są już dostępne inne rozwiązania niż dyski, dlatego nie namawiam Was do tworzenia kopii zapasowej na dyskach. To, w jaki sposób Wy będziecie tworzyli Wasze kopie zapasowe, to jest już Wasza sprawa. Natomiast zachęcam do tego, abyście takie kopie tworzyli. Aby nie tworzyć sobie zbędnego utrudnienia W tworzeniu kopii zapasowych używam takiego oto adaptera. Do niego mogę podpiąć zarówno dyski dwu i pół calowe, jak i trzy i pół calowe. Podpinając te większe, adapter potrzebuje zasilania, ale zasilacz był już w komplecie. Jak już wspominałem, moje kopie zapasowe posiadają dokładnie taką samą strukturę plików jak biblioteka główna. Dzięki temu jestem w stanie bardzo szybko przywrócić sprawność mojej kopii, sprawność mojej biblioteki do stanu sprzed awarii. Oczywiście należy pamiętać także o tworzeniu kopii zapasowej samego katalogu Lightrooma i domyślnie taką kopię program tworzy raz w tygodniu w lokalizacji, którą mu wskażemy. Następnie należy skopiować ten plik na nasz dysk przenośny bądź jakikolwiek inny dysk przenośny, najlepiej nie na ten sam, na którym macie główną bibliotekę zdjęć, ponieważ w przypadku awarii tego dysku no, utracicie również kopię zapasową. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was przydatny. Życzę Wam bezawaryjnej pracy z Waszymi bibliotekami zdjęć i mam nadzieję, że nigdy nie będziecie musieli sięgać po Wasze kopie zapasowe. Natomiast jeżeli macie jakieś swoje pomysły na kopie zapasowe, na pracę z Lightroomem w dwóch różnych komputerach, dwóch różnych platformach, zachęcam do podzielenia się tym w sekcji komentarzy. Do zobaczenia w terenie. Cześć!